Orientalny klimat gości w MMORPG-ach od dawna i wiele osób miłuje się w kulturze starożytnych Chin oraz tamtejszych sztukach walki. Aktualnie chyba najlepszym symulatorem tamtych czasów jest Age of Wulin, które prężnie rozwija się i ulepsza mechanikę rozgrywki o kolejne dodatki. Na horyzoncie natomiast pojawia się wyglądający naprawdę fantastycznie Moonlight Blade. Warto jednak wspomnieć o grach, które jeszcze kilka lat temu były zdecydowanie najlepszą opcją na zatopienie się w kwitnącej wiśni, kimonach, łysych głowach mnichów i walkach między klanami. 9Dragons wróciło ostatnio w wersji Awaken do życia i przystępniejsze dla nowych graczy. Powspominam więc wspólnie z wami. Kłaniam się nisko, ja jestem Xaorus i zapraszam na szybkie spojrzenie z klasyka. Moja przygoda z 9Dragons zapoczątkowana została w 2009 roku, kiedy to po raz pierwszy zobaczyłem film Ostatni Samuraj. Jako świeżo wypieczony gracz MMO z rocznym stażem zacząłem wtedy poszukiwać czegoś, co pociągnie moje zamiłowanie do Toma Cruise'a w wersji samuraja. Metina odstawiłem, Cabal nie dawał pożądanego klimatu, a pośród wtedy nie tak ogromnej listy MMORPG zobaczyłem, że istnieje produkcja, która nie dość, że dobrze wygląda na papierze, to jeszcze oferowała język polski. Nazywała się, jak to mówiłem wtedy, 9Dragons i faktycznie po ściągnięciu klienta mocno mnie zainteresowała. Zabawę zaczynaliśmy od stworzenia postaci, którą mogliśmy scharakteryzować w bardzo małym stopniu. Kilka fryzur, kolorów, twarzy i zmiana płci. W zasadzie tyle na starcie, bo kolejne etapy tworzenia naszego bohatera odbywają się już podczas właściwej zabawy. Musicie jednak na starcie pamiętać, że jeżeli chcecie zagrać klanem Sacred Flowers, wymagana jest kobieta, a w przypadku Shaolina ogolenie głowy jest tylko dla mężczyzn. Przygotowany bohater trafia natomiast do świata pełnego wrogów w postaci bestii, ludzi oraz wrogich klanów. Całość bowiem podzielono na klany białe i czarne. Do białych zaliczono Wu-Tang, Shaolin i Żebraków. W skład czarnych wchodzą Heavenly Demons, Bractwo Złodziei i Sacred Flowers. Skąd więc 9 w nazwie, skoro mamy do wyboru jedynie 6 klanów? Jak głoszą legendy, w grze można było spotkać się z elementami oznaczonymi jako Black Dragon, Black Monk i Iron Fist. Niestety do publikacji tych klanów nigdy nie doszło i wciąż żyją one jedynie legendą. Żaden z wydawców nie wprowadził bowiem do gry kolejnej trójki, która miałaby sprawić, że w grze faktycznie 9 klanów jak 9 smoków toczyłoby walkę. 9Dragons w swojej naturze do tej pory oferuje jednak dość skomplikowaną mechanikę i ciekawe rozwiązania. Zacznijmy jednak od tych najprostszych. Gra posiada bardzo banalne zadania i skupiała się w ogromnym stopniu na grindzie. Ten jednak w wersji Awaken został skrócony i dużo łatwiej o wysoki poziom w przeciągu krótkiego czasu. Jednak na tym prosta mechanika gdzieś się kończy, a zaczyna dziwne nazewnictwo poziomów, system oddechu i nauka skilli, która jest jedyna w swoim rodzaju. Co kilka poziomów nasz bohater dostawał bowiem odpowiedni tytuł związany z jego chi oraz pojawiało się okienko wypełnione postacią wraz z kuleczkami. Ich odpowiednie przeklikanie pozwalało nam na awans do kolejnej rangi. Poza tym bardzo ciekawie odbywała się tutaj nauka umiejętności. Pierwsza styczność z nowym skillem była bowiem na placu kukiełek oraz medytacyjnym.
Aby nauczyć się nowych zdolności, musimy odpowiednio rozegrać kilkanaście partyjek w minigierkach polegających na kliknięciu, kiedy kulka znajduje się na czerwonym polu. Tym samym poznawaliśmy animację każdego z kilku poziomów rozwojowych ataku lub medytacji, jednak na koniec treningu dostawaliśmy jedynie pierwszy schemat. Kolejne odblokowywane były poprzez używanie umiejętności w walce z potworami. Reasumując, praktyka czyni mistrza i tutaj właśnie tak to zaaranżowano. Nie był to jednak ostatni ciekawy element związany z rozwojem. Otóż po wejściu do wymarzonego klanu walutą było coś w rodzaju daniny ofiarnej. Za ofiarowane klanowi przedmioty dostawaliśmy punkty będące właśnie walutą w obrębie muru naszego domostwa. To jednak nie ostatnia z ciekawostek, jakie gościły i goszczą do tej pory w Nine Dragons. Duży nacisk położono na kolekcjonowanie przedmiotów, a te wymagały nieraz sporej gimnastyki. Wiele kolekcji było bardzo ekskluzywnych i niesamowicie wartościowych. Nie obyło się jednak bez wpadek, które również sam wykorzystywałem na swoją korzyść. Jak dziś pamiętam, kiedy wraz z kuzynem kombinowałem, zbierając przedmioty warte całe nic, które później jako postać ubrana w klanowy strój wynosiłem również wraz z kuzynem na tereny high-levelowe, aby tam sprzedać je jako coś o całkowicie innej nazwie. Ludzie kupowali to jak ciepłe bułeczki bez sprawdzania dokładnej nazwy, a nowy gracz znający ten sposób w krótkim czasie mógł stać się milionerem mogącym pozwolić sobie na ekskluzywne stroje, kolekcje czy również broń, a to szybko torowało drogę do klanowych walk, aren i szybszego zdobywania poziomów. Ogólnie więc Nine Dragons, szczególnie po stronie ciemnych klanów, mógł wtedy okazać się naprawdę atrakcyjny. W czasach świetności ten klasyk zachwycał również grafiką, która teraz wygląda już mocno przestarzale, muzyką, która do tej pory brzmi świetnie oraz ogromną liczbą animacji ze względu na wiele rodzajów umiejętności o różnych poziomach. Dzięki temu każdy klan wyglądał unikatowo i miał coś pociągającego na swój sposób. Warto również w tej chwili zaznaczyć, że klany opierały się o 4 podklasy, więc wybór i różnorodność rozgrywki nawet na tle aktualnych gier jest naprawdę spora. Teraz, kiedy po latach wróciłem do Nine Dragons tylko po to, żeby nagrać ten materiał, łza wokół gdzieś się pojawiła. Można tutaj uszczypliwie powiedzieć, że to przez drobne napisy, jakimi opatrzono wiele okienek, statystyk, ale nie, to nie dlatego. W danym momencie bowiem jednak jestem bardzo sceptycznie nastawiony do Orientu, a siadłem na kilka godzin i wciągnięty nawet nie wiem kiedy wbiłem 40 poziom doświadczenia, mimo że na komputerze siedzi Moonlight Blade oraz Black Desert. Przywiązanie, dobre wspomnienia, czy może wciąż solidny klimat, który gdzieś zakrywa wady i przestarzałość. Ciężko wskazać jednoznaczną odpowiedź, ale coś w 9 smokach musi być, skoro gra od 2007 roku wciąż żyje, chociaż zmienia wydawców. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli podobało wam się trochę nostalgii i ruszyły się wspomnienia, dajcie znać w komentarzu, a i łapą w górę film nie pogardzi. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, hej!